Ja też tam
Dopiero dobrze, ja dobrze chciałam, ale, ale to taki wiek.
Pozwolicie Państwo, że w imieniu organizatorów otworzymy dzisiejszą uroczystość patriotyczno-religijną. A więc na samym początku proszę bardzo strażaków z jednostek gminnych Straży Pożarnej o wystawienie warty honorowej przy mogile powstańców styczniowych. Proszę bardzo także o wystawienie pocztów sztandarowych partii politycznych, instytucji społecznych i szkół. Poproszę teraz delegację o złożenie wieńców i wiązanek kwiatów przy mogile powstańców styczniowych.
Dziękujemy. Szanowni Państwo, witamy wszystkich bardzo serdecznie na tej uroczystej mszy świętej w intencji Ojczyzny. Witamy zaproszonych gości, między innymi przybyli na tą uroczystość członkowie Archidiecezjalnej Akcji Katolickiej, członkowie zarządu. Dostrzegam również przedstawicieli władz gminnych i powiatowych. Witamy gospodarza gminy, pana wójta, a także gospodarza tego miejsca, mieszkańców Klarowa. Bardzo serdecznie witamy księży, księdza proboszcza Andrzeja Juśko i księdza doktora Huberta Czarneckiego z Lublina, który wygłosi dzisiaj homilię.
Na Ojlosie. My, naród polski, wszyscy jej obywatele Rzeczypospolitej, wdzięczni naszym przodkom za ich pracę, za walkę o niepodległość okupioną ofiarami, wzywamy, aby dbając o zachowanie przyrodzonej godności człowieka, jego prawa do wolności i obowiązku solidarności z innymi, poszanowanie tych zasad, mieli za niewzruszoną podstawę Rzeczypospolitej Polskiej.
Dzień dwieście dziewiętnastej rocznicy tego wiekopomnego wydarzenia oddajmy się zatem krótkiej chwili obywatelskiej refleksji.
Konstytucja trzeciego maja uchwalona została w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym. Głównymi autorami ustawy rządowej, bo taką nazwę nadano konstytucji, byli król Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski oraz Hugo Kołłątaj. Zatwierdzona przez Sejm Czteroletni była efektem zabiegów Stronnictwa Patriotycznego, które dążyło do zreformowania ówczesnej Rzeczypospolitej. Ratowanie ginącej ojczyzny spod obcych wpływów stało się naszym narodowym obowiązkiem.